Wyobraź sobie młodą dziewczynę. Ma 15 lat, właśnie przekroczyła próg szkoły średniej. Nowy budynek, nowe twarze, nowi nauczyciele. Z jednej strony ekscytacja, początek nowego rozdziału. Z drugiej niepokój, bo tutaj każdy zdaje się patrzeć inaczej. Już nie liczy się tylko to, jakie masz oceny czy co lubisz robić w wolnym czasie. Tutaj spojrzenia są ostrzejsze, komentarze bardziej bezpośrednie. Każdy szczegół może stać się powodem oceny. Włosy, ubrania, sylwetka, nawet sposób mówienia. Pierwszy dzień w liceum. Kasia wchodzi do klasy z bijącym sercem. Ma na sobie prostą bluzę i trampki, takie, jakie zawsze nosiła. W podstawówce nikogo to nie obchodziło. Ale tutaj spojrzenia innych dziewczyn zatrzymują się na niej zbyt długo. Jedna szepcze coś drugiej, po chwili wybucha cichy śmiech. Na przerwie Kasia próbuje podejść do grupki, która żywo rozmawia o modnych markach. Fajne masz buty, mówi jedna z nich, a druga dodaje, jakby z lumpeksu. Śmiech. Niby żart, ale Kasia wie, że to oznacza wykluczenie. Z czasem uczy się być niewidzialna. Siedzi z tyłu, w przerwach udaje, że pisze na telefonie. Samotność staje się codziennością. Tylko rysowanie w zeszycie daje jej chwilę ulgi. Tam w szkicach nikt jej nie ocenia. Ola od zawsze była tą ładną. Długie włosy, świetne stylizacje, zdjęcia na Instagramie, które zbierały setki serduszek. Na korytarzu wielu ją podziwiało, niektórzy nawet zazdrościli, ale nikt nie widział, co dzieje się w środku, bo dla Oli to była maska. Każdego ranka godzinami przygotowywała się do szkoły, by wyglądać idealnie. Każdy komentarz, nawet pozytywny, brzmiał jak przypomnienie, że jej wartość kończy się na wyglądzie. Gdy raz przyszła bez makijażu, koleżanka zapytała: wszystko okej, wyglądasz inaczej. To jedno zdanie sprawiło, że Ola zamknęła się jeszcze bardziej w roli perfekcyjnej lalki. Zamiast przyjaciół miała obserwatorów. Zamiast bliskości samotność w tłumie. Zuzia od początku wiedziała, że nie będzie pasować do schematu. Ubierała się kolorowo, czytała książki fantasy, słuchała muzyki, której nikt w klasie nie znał. Dla niej to była wolność, ale dla innych dziwactwo. Ty serio tego słuchasz? Zapytała jedna dziewczyna, wykrzywiając twarz. To takie dziecinne. Kilka osób zaczęło nazywać ją dziwadłem. Na początku próbowała się bronić, potem zamilkła. Ale pewnego dnia odkryła w internecie grupę fanów tej samej muzyki. Zaczęła pisać z ludźmi, którzy rozumieli jej pasję. To dodało jej odwagi. Z czasem znalazła jedną koleżankę w klasie, która też lubiła fantasy. Nie było ich wiele, ale to wystarczyło, bo czasem wystarczy jedna osoba, żeby nie czuć się samotną.
Dla wielu młodych dziewczyn właśnie ten moment jest pierwszym zderzeniem z brutalną rzeczywistością, że wygląd staje się walutą. Dziewczyna, która ubiera się zgodnie z trendami, szybko zdobywa uwagę. Ktoś inny, kto nie ma pieniędzy na modne ciuchy, zostaje zepchnięty na margines. Te różnice, które w podstawówce były ledwie zauważalne, tutaj nabierają ogromnej mocy. I zaczyna się proces wykluczania. Subtelny, ale bolesny. Jedna uwaga rzucona na przerwie, ale masz dziwne buty, jedno spojrzenie pełne pogardy, jedno wykluczenie z rozmowy. Te małe rany zbierają się, tworząc głęboką bliznę, bliznę samotności. Dziewczyna zaczyna czuć, że nie pasuje, że coś jest z nią nie tak, że nigdy nie będzie wystarczająca. I choć w środku ma swoje pasje, talenty i marzenia, one zostają schowane pod warstwą lęku i wstydu. To zjawisko nie jest przypadkowe. To efekt społecznej presji, kultury, w której wygląd i powierzchowne oceny urastają do roli głównego kryterium wartości człowieka. Media społecznościowe wzmacniają ten mechanizm. Każdy filtr, każde zdjęcie w perfekcyjnej pozie buduje obraz, że tak właśnie powinno się wyglądać. A kto nie spełnia standardu, odpada. Ale konsekwencje tego są poważne. Samotność, poczucie odrzucenia, spadek pewności siebie, w skrajnych przypadkach depresja czy zaburzenia odżywiania. A wszystko zaczyna się od drobnych słów i spojrzeń. I tu warto zatrzymać się na chwilę i pomyśleć, co można zrobić, gdy czujesz, że właśnie ty jesteś tą osobą wykluczoną. Pamiętaj, że to, co o tobie mówią inni, nie jest prawdą o tobie. Ich komentarze to bardziej odbicie ich własnych lęków i kompleksów niż twój realny obraz. Znajdź swoje bezpieczne miejsce. Może to być grupa przyjaciół spoza szkoły, internetowa społeczność związana z twoimi zainteresowaniami, a czasem jedna osoba, z którą możesz porozmawiać bez oceny. Rozwijaj swoje pasje. To, co kochasz robić, jest twoją tarczą. Gdy budujesz poczucie własnej wartości na czymś realnym, talencie, zainteresowaniu, marzeniu, krytyka innych mniej boli. Ucz się stawiać granice. To trudne, ale nawet krótkie zdanie „nie życzę sobie takich komentarzy” ma ogromną moc. Pokazuje, że nie jesteś bezbronna. Nie porównuj się bez końca. Porównania zabierają spokój. Każdy pokazuje światu tylko fragment siebie. Nikt nie żyje perfekcyjnym życiem, choć może tak wyglądać w social mediach. Szukaj wsparcia u dorosłych. Nauczyciel, psycholog szkolny, rodzic. Czasem wystarczy powiedzieć głośno, co się dzieje, by poczuć ulgę i znaleźć rozwiązanie.
To opowiadanie jest tylko jednym obrazem, ale takich historii są tysiące. Młode dziewczyny, które na starcie dorosłego życia zderzają się z oceną, krytyką i samotnością. Ale prawda jest taka, każda z nich ma w sobie coś, co czyni ją wyjątkową. I choć świat próbuje przykleić etykietkę, to warto pamiętać, że najważniejsza etykieta to ta, którą same sobie nadają. Bo trauma może zostawić ślad, ale równie dobrze może stać się początkiem siły.